Nie może być tak, żeby ktoś terroryzował przez kupę lat wszystkich dookoła.
Wczoraj na środku drogi dojazdowej do kilku gospodarstw pojawił się dół pod słupek ogrodzenia.
I ciągle rząd...
Pan Gorczyca wymusił, oszukał sąd i panią, wymusił na drogę.
Wykopał go jeden z sąsiadów, tym samym uniemożliwił przejazd innym.
Grodzi nam drogę, nie wiedzie ani pogotowie, ani straż pożarna, nic. Jesteśmy odcięci, nasze gospodarstwa nie funkcjonują, a, poza, a przy okazji ja jestem pozbawiona zarobku.
Niech się nie wycofał.
Policja niemal codziennie wzywana na interwencję niewiele może zrobić, bo sporna droga przebiega przez prywatny teren.
Droga, jeżeli będzie tutaj, to będzie, a jeżeli on będzie grodził, to nie będzie drogi. Droga, na której stoimy, była w całości moją własnością. Ugodą sądową została ona podzielona na pół, przy czym połowę należy do sąsiada, połowę do mnie. Ale w ugodzie sądowej, jaką zawarliśmy przed sądem, jest napisane, że nie będziemy sobie grodzić tej drogi, nie będziemy zastawiać w żaden sposób.
Zdaniem pani Bożeny sąsiad, który wcześniej miał zaledwie sześć centymetrów szerokości drogi, dzięki ugodzie sądowej zyskał jej połowę, a teraz postanowił ją zagrodzić.
Tutaj drogi gminnej, do której się nie przyznaje, nie wiem, ani mój sąsiad.
Nie możemy zostać bez drogi, to jest jedyna droga nasza dojazdowa, jedyna. Ja tutaj przechodzę, przejeżdżam od, od dzieciństwa. Mama od no, osiemdziesięciu trzech lat tutaj mieszka i tak samo tą drogą tylko i wyłącznie chodziła i jeździła.
Sąsiad, który zdecydował się na grodzenie drogi, nie zgodził się na wypowiedź przed kamerą, ale twierdzi, że realizuje ustalenia ugody sądowej, która uprawnia go do zajęcia połowy drogi.
Tu w tym drugim budynku jest rodzina trzypokoleniowa, gdzie jest matka po udarze z rozrusznikiem serca, dwoje dzieci niepełnosprawnych z astmą i alergią. I kiedy wczoraj policja powiedziała, że może, że musi dojechać pogotowie, to on powiedział, żeby się policja nie martwiła, że on wyniesie wszystkich, jak będzie potrzeba, na plecach.
Dziś na miejscu znowu była policja, podobnie bezradna jak wczoraj. Zdaniem wójta Wojaszówki, do której należy część Odrzykonia, rozwiązanie konfliktu zależy wyłącznie od dobrej woli stron.
Czyli widzieli mapkę i wiedzą, jaka jest sytuacja, jak wygląda ugoda.
Wola ze stron pani yy, Blichaczyk i, i reszty jest oczywiście, tylko teraz y, dobra wola od strony naszego pana, który, który y, zaprzecza przejazdu, więc no, porozumienie takie po prostu po ludzku pogadać i dogadać się, żeby sobie żyli w tym terenie jakoś po sąsiedzku.
Wójt obiecał, że gdy tylko strony dojdą do porozumienia, to gmina przejmie drogę i ją wyremontuje.
No więc skoro decyzję wiążącą wydaje sąd, to on do czasu zakończenia spraw nie ma prawa nic tutaj robić. Ale do tego pana nie dociera to.
A my, my oczekujemy.